Stój.
Swego Pana.
Stacja pierwsza. Sądzenie Boga. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Już go osądziłem, wydałem wyrok, umyłem ręce i posłałem Boga w pełni miłości na krzyż. Tak łatwo potępiam tych, którzy skazali Boga na śmierć. A przecież wiem, że choć sam doświadczam bólu bycia osądzanym przez innych, to jednak tyle razy ten wyrok sprzed 2000 lat powtarza się w moim sercu. Skarbem są bracia krzyżujący, uczy święty Maksymilian. Kochaj ich. Ukrzyżowanym być z miłości ku ukrzyżowanemu. Jedyne szczęście na ziemi. Czy potrafisz, tak jak On, przeżywać tajemnicę swojego cierpienia? Święty Maksymilianie, ucz nas być szczęśliwymi w cierpieniu. Prosimy, aby matki różańcowe teraz przejęły niesienie krzyża.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ludu mój ludu, cożem ci uczynił, czemem zasmucił, albo w czem zawinił.
Jam dla Cię spuszczał na Egipt karanie, a Tyś mnie wydał na ukrzyżowanie. Jam na Cię spuszczał na Egipt karanie, a Tyś mnie wydał na ubicowanie. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił?